Przyjechałam na Akademię razem z mężem po to, żeby zaczerpnąć nowych wiadomości, zaczerpnąć nowych znajomości, dowiedzieć się czegoś nowego w obszarze pro-life.
Bardzo bliskie mi są tematy, które są podejmowane. Przede wszystkim o temat osób nieheteronormatywnych, tego, w jaki sposób z nimi pracować, jak do tego podchodzić. W swojej pracy też mam rodziców dzieci, które chcą zmienić płeć i rodzice są zagubieni, więc też przyjechałam tu z takim pytaniem, jak możemy im towarzyszyć.
Przyjechałam na Akademię Pro-Life, żeby poznać ludzi, którzy podobnie jak ja czują, że wartość ludzkiego życia jest wartością szczególną. Przyjechałam z takim też nastawieniem, żeby dowiedzieć się czegoś nowego, żeby zaczerpnąć trochę z takiej, z takiej siły. Wiadomo, że wspólnie możemy zrobić więcej.
Przyjeżdżałam przede wszystkim jako mama nastolatków, którzy wchodzą w trudny etap i mają dużo różnych pytań, na które ja nie potrafię odpowiedzieć. I szukałam po prostu mądrych głów, które w sposób atrakcyjny, rzeczowy i merytoryczny będą umiały poruszyć i porozmawiać o, o różnych problemach bioetycznych.
Już za chwilę <laughs> będę położną i chciałabym mieć rzetelną naukową wiedzę na te tematy, które są poruszane, jak in vitro, eutanazja, aborcja, jak homoseksualizm, stosowanie antykoncepcji hormonalnej, czy temat bardzo na czasie, czyli edukacji seksualnej.
Coś, co w sposób szczególny ze mną zostanie, to takie podejście do tematyki pro-life, które pokazuje po prostu piękno ludzkiego życia, ludzkiego życia od poczęcia.
Warsztaty dają przede wszystkim taki czas bycia ze sobą razem, dają takie poczucie, że nie jesteśmy sami jedyni na tym takim polu wartości, w których pracujemy. Warsztaty dają dużo jedności w poznawaniu ludzi, trochę takiego, mówiąc biznesowo, networkingu i pokazania, że jesteśmy tutaj razem i te wartości, o których jest tutaj mowa, czyli bycie pro-life, konkretne podejście do tych tematów jest czymś, co jest bliskie nie tylko mi indywidualnie, ale także innym osobom, które tutaj przyjechały.
Często spotykam się z tym, że brakuje mi takich argumentów, jak, jak rozmawiać z ludźmi, którzy, którzy są przekonani o nieszkodliwości stosowaniu antykoncepcji. Dzięki warsztatom z doktor Dorotą Jarczewską również dowiedziałam się, ile tak naprawdę nie wiem w tym temacie i to mi otworzyło potrzebę dokształcenia się w tej dziedzinie.
Jesteśmy tutaj zgromadzeni z całej Polski, osoby z różnym stażem małżeńskim, osoby samotne, osoby duchowne, konsekrowane. Więc tak naprawdę każda osoba, dla której ludzkie życie ma ogromne znaczenie i każda osoba, która chce o tym świadczyć swoim życiem, odnajdzie tu coś dla siebie.
Jeżeli masz dwadzieścia lat, trzydzieści, czterdzieści, może więcej i interesuje Cię życie, interesuje Cię to, co jest najważniejsze dla nas, obrona życia poczętego, warto przyjść na tą akademię. To jest czas, na którym bardzo wiele zyskasz informacji, rzetelnej informacji, budowania relacji, wzajemnego umacniania się.
Obrona życia to też obrona relacji z drugim człowiekiem, nawiązanie z nim takiego, takiego flow, takiego zrozumienia, w czym jesteśmy podobni, dokąd zdążamy, a w czym możemy wzajemnie sobie pomóc bez oceniania siebie.
Serdecznie polecam przyjazd tutaj po to, żeby właśnie jeszcze bardziej poznać argumenty, które są przeciwko aborcji, argumenty o tym, dlaczego jesteśmy przeciwni in vitro, o tym, w jaki sposób podchodzić do osób homoseksualnych, jeszcze bardziej gdzieś tak utwierdzić siebie w tym wszystkim, po to, żeby móc później iść z tym w świat.